O kurwa! Jasny szlak! Ja pierdzielę! Tata! Szybko!
Co się stało?
Ja pierdzielę, dzbanek mi pierdolnął!
Co?
Dzbanek mi pierdolnął!
Uderzyłeś?
No przypadkowo!
Dobra, czekaj, wyjdę. Kamerkę wyłącz.
Ja pierdzielę,
Weź tą, to.
ale się przestraszyłem. Lekko pukłem i nie wiedziałem, że jest grane.
Dobrze, dobrze, że było mało herbaty, będę musiał nie, podnieść, wynieść to.
Dużo było herbaty właśnie.
Znaczy powystawiaj to.
Na klawiatura się nie zalała, na szczęście klawiatura się nie zalała. Na szczęście. Ja pierdzielę, się przestraszyłem w chuj.
Nie krzycz i nie bluźnij.
Co to są za leki?
To wieczorne. Dobrze się stucha.
Ja pierdzielę, się przestraszyłem.
Dobrze, że było mało herbaty.
Pół dzbanka było się wylało, pół dzbanka.
Nie, bo ja ci nalałem i sobie wziąłem, co widziałem, ile było.
Ja pierdzielę się, przestraszyłem cholera.
Ojej. Weź jabłuszko zjedz, a nie upadło.
No jabłuszko pan, to jest już niedobry.
Weź paluszki.
Ja pierdzielę się przestraszyłem. Jak jasna cholera. Ale się przestraszyłem. Ale miałem stracha, tylko krzykłem, żeby ci zawołać.
Myślałem, że się sufit zawali.
Nie, nie. Ja pierdzielę, widzowie, półkę dzbankiem i pół herbaty się wylało. Pęk dzbanek i pół herbaty się wylało, widzowie, na blat. Pół herbaty. Przypadkowo pukłem dzbankiem o tego blat i wylało się pół herbaty, widzowie. Pękł dzbanek. Dlatego szybko tatę wołałem. Tata! Gdzie mi to popielniczkę zaniosłeś?
Tam stoi.
A, tu jest. Ale się widzowie przestraszyłem, ja pierdzielę. Masakra!